Tak więc biegnę do pilota. A on aż tam się rozbił, tak? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, zaraz zobaczę. W każdym bądź razie muszę tam się dostać. Hop. Kolejny element płachty. Lokacja troszeczkę mi przypomina tą z Uncharted'a. Chyba dwójki. Generalnie bardzo fajnie. Dobra, nie wiem czy tędy, nie wiem czy dobrze. Ja będę próbował. Biegnij, biegnij, biegnij. Hop. I dalej, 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 dalej. Oj, dobra.
Go away! Go away! Get off of me!
Lara, you there?
Oj. Trotyl, trotyl. Nie wiem, czy załatwić kolejnego. Teraz poszło strasznie łatwo. Bo już wcześniej go zabijałem, wiem mniej więcej jak się zachowuje. A pilot nie żyje. Myślałem, że chociaż z nim porozmawiam, czyli nici. Czyli muszę iść dalej. I kolejna sprawa, która pozostała niewyjaśniona.
I can't get it out of my head.
0 punktów jeszcze. Dobra, czyli nic spodziewałem.
Lara! What the hell happened?
This storm, it came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane.
Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe.
All right. On my way.
On my way. O, teraz już mam punkt umiejętności. No nie będę się wracał, później to wydam. O.
Over here! I got him! Gonna take
Ale Lara jak to Lara zawsze się obroni. Nawet w takich sytuacjach. I mam tym samym nowy sprzęt, linę.
Strzelaj. Strzelaj, strzelaj. A, strzeliłem. To dobrze. Aha! Teraz już wiem. Na początku się dziwiłem, czemu nie mogę wystrzelić. O nie, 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 nie. Tylko nie te niepodpalające, bo nie znoszę ich. Kurczę. Jeszcze raz. No. Dobra. I dobra. Idziemy dalej. Tutaj, jak widzicie, ta gra
There's got to be a way up.
tak jakby rozbudowywuje się w czasie jej przechodzenia, ale to w sumie jest znane z wielu gier, bo wiele gier ma właśnie podobną mechanikę co do rozgrywki. Chodzi mi o to, że im dalej po prostu zajdziemy, tym więcej mamy możliwości. Tutaj zdobyłem jakąś linę, spróbujemy wystrzelić tutaj. No i będę mógł tam się pewnie wspiąć. Nie wiem, czy mogę akurat do tych, ale osłony także mogę im niszczyć. Dobra, muszę się wspiąć na nią. No ale to jak mówię, wraz z postępem gry mamy dostęp do większego arsenału broni i gra staje się dużo ciekawsza. Strzały i skrzynia z ulepszeniem, z surowcami. Ale to była chyba tylko taka znajdźka, bo ja tutaj nie muszę iść, muszę iść dalej. Po tej ścieżce. Tu przewiduję znowu jakąś
That looks like a good spot to hook into.
bitwę. Nie, będę mógł z tego zrobić sobie po prostu most linowy. Czyli będę mógł potem iść. Na kiełbaskę oczywiście. Rozróby nie było. Ale może zaraz będzie. Się nie martwcie. No i tak jak mówiłem, tutaj po prostu nie muszę zbierać tych kołczanów, bo strzał mam maksymalną ilość. I nie ma tu czegoś takiego jak nieskończona ilość amunicji, chyba że nie wiem. Na jakichś cheatach pewnie. Ale nie, nie, dobra, co ja w ogóle mówię? Oficjalnie mamy jakąś tam określoną ilość i możemy po prostu sobie dzięki ulepszeniom ją podnosić.
To by nawet było trochę głupie, gdyby gra miała <laughs> nieskończoną ilość amunicji, gdybyśmy mogli zbierać cały czas te kołczany. Więc właśnie trzeba się zsunąć. O.
I'm really glad you moved.
I
You and me both, girl.
spotkaliśmy się z naszym przyjacielem,
One moment they were fine, the next, there was this storm. It came out of nowhere.
It's not your fault, Lara.
I called them here, Roth.
Hey, find another way.
który pewnie znowu każe nam wykonać jakieś szalone, równie pokręcone zadanie.
Mayday, mayday. Co-pilot Jessup of Air 1778.
Another pilot. Hello? Hello? Can you hear me?
Got badly hurt when I landed and need urgent aid. Is anyone there?
Captain Jessup, do you read?
I've deployed a smoke signal. Please.
Damn it, he can't hear me. I have to get to him.
No.
His signal's just over there.
We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam.
I can't just leave him out there alone. I need to get to him.
Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. You can't save everyone.
I know about sacrifices.
No. You know about loss.
Lara nie zgadza się z jego opinią. Ja osobiście twierdzę, że ten człowiek może być później dla nas jakimś wrogiem.
Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you.
I can't choose to let him die, Roth.
Nie wiem, to są moje po prostu takie domysły. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Jak mówię, gram pierwszy raz, nie oglądałem żadnych gameplay, nic nie oglądałem, nawet trailera nie obejrzałem. W sumie nie wiem dlaczego. Może dlatego, żeby nie psuć sobie zabawy. Chociaż powiem wam, że czasami, gdy złapie mnie hype na taki naprawdę hype na jakąś grę, to oglądam dużo materiałów z danej gry, którą będę chciał zagrać. Tutaj po prostu kupiłem grę na spontanie, gdy tylko zobaczyłem parę ocen.
Cover's clear. We ain't gonna find anyone out here.
Nie czytałem nawet recenzji, przeleciałem tak po łebkach.
You're probably right, but we got orders. I'm gonna head down and join the others at the plane. You keep checking these ruins.
No ale dobra, wracamy.
Yeah, I'll get right on. What the hell?
O, nawet wypad nic nie musiałem robić. O, jeszcze, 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 jeszcze. Czy mogę jakoś to cofnąć? Chyba już nie. Chciałem wystrzelić.
Anyone out there? Roth?
I'm here, Reyes. What's your situation?
We followed a group of men to some kind of city. This place is insane, Roth. What the hell are they doing here?
I don't know, and I don't think I want to know. Any sign of Sam or Whitman?
Nothing yet.
Mam rozbity samolot.
Are you with Lara?
Yes, we'll be heading down the mountain soon to meet up with you.
Jedziemy. Wow!
Okay. We'll try to get in a bit closer. Keep this channel open.
Tak samo shiftem możemy się wcześniej wypuścić. Po prostu odciąć się już od tej liny, na której jedziemy.
Tak jak ja to zrobiłem teraz. Spadłem trochę... Mogę zabić? Mogę. Spadłem trochę za wcześnie. Ale chciałem spróbować po prostu, czy tak się da. Traf teraz tego królika. Dobra, teraz mi się udało. Tutaj chyba nie ma czegoś takiego, że po prostu bierzemy sobie te jedzenie i musimy je spożywać, żeby przetrwać.
There's the signal.
Tylko tutaj za każde po prostu zabicie zwierzaka dostajemy punkty doświadczenia. I to chyba tyle.
Come on, we gotta get back.
Shut up and let me finish. All right, let's go.
Dobra, przejdźcie trochę.
So what's the first thing you're gonna do if you ever get off this rock?
<laughs> Eat a good meal.
God damn. Yes. What's it gonna be?
A burger, some greasy fries.
Dobra, poszli sobie, to może ja nie będę już ich zabijał, tylko przejdę dalej, niezauważony.
Oh, that.
What about you?
I just want to sleep in a bed, in a room with fucking air conditioning. I can't think about the outside world.
I coraz bliżej do pilota. Znowu groty. Ale to nic. Po prostu idę przed siebie. Wow, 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 gdzie ja jestem? Lokacja znowu się zmieniła. Tutaj jest coś takiego ogólnie, że te lokacje zmieniają się tak jakby tak nagle. Mamy wrażenie, że dana lokacja potrwa jeszcze trochę, potrwa, potrwa. Nagle wchodzimy w jakiś zaułek, gdzieś grota, coś takiego i wychodzimy przez bunkier i zmienia nam się cała lokacja. Czy to jest fajne? Według mnie w sumie fajne, bo jest to nieprzewidywalne na swój sposób. I mi się to podoba.
Dobra, spróbuję sobie teraz ulepszyć. Nie wiem, czy to mi się teraz przyda. Może sobie lepiej ulepszę o to, na łuk. A co, będę leciał w łuk. Bo jak mówiłem wcześniej, lubię go.
Oh, this was once part of Yamatai.
Tutaj będzie chyba jakaś zagadka. Czy mi się dobrze wydaje? Chyba tak. Co zakręciłem? Nie skręciłem. A już się otworzył.
Need to get up there somehow.
Trzeba się dostać na górę. Tylko że jak widzicie, strasznie wieje. Dobra, spróbuję to zrobić jeszcze raz. Tak szybciej po prostu. Szybko, szybko, szybko. Teraz powinno się udać. Powinno być z tym problem. Może jeszcze raz to zrobię. A nie. W tym momencie chyba spieprzyłem całą robotę. Tak, powinienem po prostu chyba od razu na to wejść. No nie. To coś jest. Nie, to nie jest. Nie, dobra. To jeszcze raz. Tak szybciutko. Hop. I hop. I to już się otwiera. Szybko.
No i teraz nie wiem, czy będę musiał po prostu, jak to się otworzy, to będę musiał tu skoczyć, tylko
I need to time this just right.
że bardziej precyzyjnie, lepiej to wymierzyć, tak jak ona mówiła. Ale wiem już, o co chodzi. Dobra, teraz się musi udać, słuchajcie. Op, op, dobra. No, mam nadzieję, że te drzwi się, te okna się nie otworzą. Bo trochę wywiało. Nie, dobra. Dobra, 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 dobra.
Beautiful. Was this part of a larger complex of ruins?
Będziemy badać skrzynię, która wygląda całkiem ładnie, jak skrzynia ze złotem. I pewnie złoto tu jest. No, i splądrowaliśmy grobowiec. Plus znaleźliśmy jedną część do naszego pistoletu. Dla mnie bomba. Tylko teraz by się przydało chyba stąd wyjść. Ale czy musimy wyjść stąd? Czy musimy się wracać? Nie wiem. Tak, chyba tak. Tutaj nic nie ogarniemy. To ja nie wiem w ogóle, czy ja musiałem tutaj iść, czy to było po prostu takie dodatkowa opcja przyjść tutaj do tego grobowca. Może po prostu musiałem iść za tamtymi dwoma typkami. Dobra, jestem na dole, to sobie przy okazji ulepszę. O, polecę teraz przetrwanie.
Dobra. Spróbuję więcej surowców ze zwierząt. A czyli ze zwierząt tak samo zdobywamy surowce. Oraz PD. Doświadczenie. Wracamy. I jeszcze. Ta, bo to jest ta grota, która prowadzi do tej świątyni. No, po prostu odbiłem. Nie wiem, mi się wydaje, że nie trzeba tutaj przychodzić, żeby kontynuować ścieżkę fabularną w tej grze. Żeby po prostu ją przechodzić, przejść. Ale ja sobie zwiedziłem, sobie odkryłem. Idę dalej.